Cześć, to ja, Ssaksful, witam. W kolejnym odcinku już, to będzie dziewiąty, Zagrajmy w Captain Claw. Dziś zagramy w poziom dziewiąty, oczywiście kody. Tak, co do tego odcinka. Jest on fajny, to mało powiedziane. Jest on nadzwyczajnie fajny, ponieważ, no cóż, ponieważ nie jest to jakieś głupie coś w stylu, uwaga, w stylu ósmego, gdzie łaziliśmy tylko po jakichś głupich mostach, głupich jakichś statkach i innych badziewiach, a dzisiaj, a teraz, można powiedzieć, będziemy tutaj, jesteśmy w bardzo pięknym krajobrazie, nawiązującym do poziomu 13. Widzimy piękne tło. Może nie jest to jakieś światowe, ale no, warte uwagi. Trzeba wszystkich tych, którzy wymyślili tę grę, pochwalić za to. Jest też fajny obraz. No cóż, jest fajny obraz. Co by tu jeszcze o niej powiedzieć? No, w tym poziomie nie będzie defeata, niestety. Czego bardzo żałuję. Niestety nie będzie defeata. No, z jakichś tam względów, bo potrzebna jest nam mapa, prawda? Nienawidzę tego. Tu widzimy jakże niebywałe rzeczy. Zabijemy go. Cześć. No, idziemy dalej, idziemy. Fajnie, fajnie. Fajna gra, tak ogółem.
A, moneta została. Są też nowi wrogowie. To jest fajny element. Nowi wrogowie to fajna rzecz. Kurczę, nie lubię tego. Windy. Poziome. O, chcę zaklepania. O, to są świdry, które wyciągają życie jak nie wiem co. Podwójne. Potrójne. No ale co? No jedziemy dalej. Jak przeskoczymy nad, oczywiście z kodami, no to no cóż, z kodami to będzie bez problemu to przejść, ten element gry, bo będziemy nad tym, że tak powiem. I to nie będzie mogło nas dosięgnąć w pewien sposób. Nie jest to długi poziom, podkreślam nie, ale dość tajemniczy na swój sposób. Jestem ciekawy, i to jest strasznie głupie, dlaczego jak wali w lianę, która jest troszeczkę dalej, zauważmy, to jakoś tak dziwnie jest. O, znowu. No to jest, jestem pewny, że nie wziąłem tej głupoty, już nie będę brał. Krzyż weźmiemy, wszystko zbierzemy, żeby nie było. Jak tu by wejść? Zaklepiemy się. Ja nie robię tego tak na przejście, bo wiadomo, że ja tego nie przejdę z maksymalnym wynikiem. To jest dla mnie przynajmniej niemożliwe. I złapałem się. Oczywiście mewy, mewy, mewy i jeszcze raz mewy. O, jak dobrze mi idzie. Wcześniej to przechodziłem, to jakoś mi nie wychodziło. Co to jest?
No, idziemy na górę. Nie wiem, co tu będzie. Ale zaraz się przekonamy. O, piesio. Moja ulubiona postać w grze po prostu. Niedługo będzie konkurs na moim jakże to przedziwnym profilu. Będzie on dotyczył znajomości starych gier. Zapraszam wszystkich do udziału. Nawet tych, którzy nie znają się na grach. Może akurat jakaś nagroda fartem im się przyda. Co to jest? Tak. Ojojoj. Idziemy. No, co to ma być? Zaraz go załatwimy. Nie, to nie. Jednak go nie załatwimy. Czeszunia. <laughs> Dobra, nieważne. Ha, ha, ha. Nie. A jak to jest możliwe? Ha, ha, ha. Wiedziałem, że to zbiorę. A, nie wiedziałem, że tego nie zbiorę. No cóż. No, co? Dobra, nieważne. Trzeba iść do góry, a idę na dół, no. Nie ma innej możliwości, po prostu to jest... Chciałbym tu zobaczyć jakiś przebieg tajemniczej akcji. Jakieś niesamowite wydarzenie. A, konkurs, tak. Jak zwykle zapomniałem. Konkurs będzie dotyczył starych gier. Bardzo starych gier. Takich jak ta. Z różnych dziedzin, naprawdę. Typu... Nie wiem. Typu CNC czy Command and Conquer. Były takie strasznie stare wersje. Strasznie, ale to strasznie stare wersje.
Które naprawdę nie zasługi, nie, nikt nimi się nie interesuje, a one naprawdę zasługują, no. Nie jest to jakaś rewelacyjna gra jak Battlefield lub no nie wiem co, ale co innego, ale no polecam. No cóż, nie wrócimy do tego. Tu powinno być punkt zaklepania, żeby tak naprawdę nas udupić w pewien sposób. Przepraszam za wyrażenie, ale tak jest czasami. Chciałbym polecić, pozdrowić może kanał GA Playthrough. To nie jest jakaś reklama, ale po prostu bardzo go lubię. Gdyby nie on, nie rozwinąłbym swojej działalności. No, wiem, że na tamtym kanale jest bardzo miła atmosfera. Naprawdę polecam. Natomiast nie lubię, jak niektórzy robią coś takiego, że po prostu jadą ich jak nie wiem co, dlatego że nie robią jakiejś serii. Ha. Wiedziałem, że to zrobię. No, jak widzimy, obszerny, obszerny poziom. No co, no idziemy dalej. No nie wiem, co powiedzieć jeszcze coś ciekawszego niż dotychczas, co mówiłem. A, zwycięzca dostanie grę. Może nie wprost z premiery, ale nie będzie to jakaś najsłabsza gra, nie będzie to też najlepsza. No cóż, już raczej się tam nie dostanę. No trudno. Ale od razu mówię, że będzie to gra Ciekawa. Będzie to gra przygodowa, jak ta, ale dużo lepsza. Nie zrobię z niej serii, żeby no, umilić wam w niej rozgrywkę. Jestem pewny po prostu, że ktoś już z niej zrobił tego let's playa. No. O! Nie zauważyłem, że to... O, i to jest największa głupota. Zapomniałem tego, przepraszam, zaraz się poprawię. No i gdzie to ja miałbym iść teraz? Jeszcze tutaj zaklepałem. Kurde, nie ogarnąłem. Dobra. Idziemy, idziemy dalej. O, wiedziałem, że to nie byłem. Nie. Dobra. Już tam wa. Ojej, ale ten poziom nudny. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe, jakby będzie łyso, jak was wytropię w 10. poziomie, co? No cóż, to już koniec tego jakże nudnego i banalnego poziomu. Zapraszam do wysłuchania mojego specjalnego odcinka, który ukaże się już niedługo. No cóż, widzimy na dodatek jest jakaś drabinka. Zapraszam. Pa, pa!